Kalimerka wszystkim. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę mister Box za pięćset złotych od Argiopeterra. Te ptaszniki są o wartości co najmniej tysiąca złotych, więc zaraz zobaczymy, czy się w ogóle opłacało wziąć tą paczkę, czy nie.
A więc tutaj mamy paczuszkę, którą będziemy teraz otwierać i sprawdzać, co się w niej kryje. A więc mamy e, trzynaście takich maluszków i e, trzy takie troszeczkę podrośnięte ptaszniki. E, z tego dwie na pewno są samiczkami, a blondi to jeszcze nie wiadomo. Czy to samiec, czy, samic, czy samiczka, dowiemy się w przyszłości.
A więc y, pierwszym y, naszym tutaj pajączkiem, który idzie do domku, będzie Incei Gold. Ma tutaj sobie ładnie domek już zrobiony, przyszykowany. I teraz, żeby jeszcze ładnie ona wyszła. Chociaż, a może one tak powychodzą, co? O!
Dobrze.
Już mamy naszego uciekiniera w domku. Chociaż ona taka bardzo aktywna jest. Już się schowała za listka. Może tam zrobi gniazdo, niech sobie, zostawię ją w spokoju, niech sobie tam mhm. mieszka. Kolejnym dużym pajączkiem jest Phornictopus auratus i zobaczymy, czy ten pajączek będzie nam uciekał, czy nie. Też ma taki domek podobny do Incei Gold. Tak sobie teraz siedzi. Mam nadzieję, że domek mu się też bardzo spodoba. Będzie mu się dobrze mieszkało.
Kolejny piękny pajączek, kolejnym pięknym pajączkiem, jakiego tutaj mamy, to jest Psalmopoeus pulcher.
Tak, tak.
I ma tutaj już taki trochę inny domek, taki wyższy. I zobaczymy, czy on ładnie przejdzie sobie, czy też nie.
Tutaj już mamy naszego ładnego pulchera.
W środku.
Kolejnym pięknisiem jest,
Do, Dolichothele diamantinensis.
niestety nie umiałam tego wymówić, zbyt długa i trudna nazwa. Na razie to taki maluszek jest, ale później będzie większy. I on,
Podobny do chromki.
dokładnie tak, ale on tutaj już jest przy wyjściu, ale jak otworzyłam, to uciekł. Już jest bezpieczny w domku.
W końcu się udało.
Tak, dokładnie tak. W końcu się udało. Jest taki maluszek, siedzi sobie. Kolejnym maluszkiem jest Theraphosoidae S P Azul. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał w przyszłości, jak trochę podrośnie, ale teraz na razie go bezpiecznie przeniesiemy do jego nowego domku.
Jeszcze go nie, nie widzieliśmy na żadnym filmie na YouTubie. Jedynie na zdjęciach.
Dokładnie tak, dlatego jestem jeszcze bardziej ciekawa tego pajączka, ale nie, nie idź, proszę, idź do domku. Musi, nie, nie, nie. Tu, tu masz domek.
Dodajmy, że wszystkie przekładane przez nas ptaszniki są z, ze słabym jadem, niegroźnym dla człowieka.
Mhm. Kolejną księżniczką, jaką <laughs> jest, to jest y, Chromatopelma cyano...
Cyanea pubescens.
No właśnie, tak?
Po prostu chromka.
No właśnie, chromka. Chciałam mieć chromkę, mam chromkę. Ona taka nawet spora jest. O, już jest w domku. Bez przemeblowania. Sobie sama zrobi przemeblowanie, jak będzie chciała.
Wszystko będzie zasieciowane.
Kolejny pajączek, jakiego tutaj mamy, to jest Nando Tripepi. Ma tutaj właśnie taki sobie malutki domek. Idealnie. Tutaj mamy małego tuptacza, Caribene versicolor. Jedną karibenkę już mamy, ale już taką podrośniętą, a tutaj jest taki maluszek niebieski. Śliczny kolor ma. No ale bez przesady, no nie, <laughs> no ej. Właśnie tak. Pani już podziękujemy.
Ostatnia.
To jest Gienia, Genic-, Acanthoscurria geniculata, yy, więc
Ostatnia do sosierki.
tak, ostatnia do sosierki.
Nie, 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 nie. Do domku. No bo ci nóżkę przyczasnę. Gienia. Teraz mamy pierwszego maluszka do kliszówki. To jest Aphonopelma hensis, nie hensi.
Mhm.
Teraz to w ogóle są takie maluchy. Maluszek jest to Davus pentaloris. Jednego już takiego mamy w naszej kolekcji.
Pokaż.
Teraz jest drugi.
O.
Taki grzeczny. Najgrzeczniejszy ze wszystkich.
No, lepiej, lepiej zamknij, bo zaraz ucieknie.
No nie, nie mam, <laughs> wiesz, jakiego tutaj posiadamy, jest Pseudohapalopus S P Columbia.
Kolejny maluszek.
Ja nie wiem, jak go wyciągnę, bo on jest taki mały.
Najmniejszy chyba.
Tak.
Cyriokosmusy były większe.
No, Cyriokosmusy, tak. W porównaniu do tego ja mu coś zrobię. Tutaj mamy ostatniego malusieńkiego ptasznika do kliszow-, kliszóweczki. Jest to Sazimajka. Teraz mamy tutaj troszeczkę większy okaz. Jest to Aphonopelma seemanni, inaczej zwany ptasznik zebrowaty.
Zebrowaty bodajże.
I on jest właśnie na wierzchu. Tutaj nóżki możecie zobaczyć. I teraz nie wiem, jak go wyciągnąć. Bardzo dobrze. Tylko jeszcze tutaj nóżki. Nóżka odczep. Bardzo ładnie. Nawet duża jest.
Mhm. Całkiem ładna samiczka.
Mhm.
To lecimy.
Kolejnym ptasznikiem, który czeka na nowy domek, jest, jest to Acanthoscurria geniculata, już druga tutaj w tej paczce. Tylko ta jest już samiczka i podrośnięta samiczka. Oj, papierek mi tu jakiś wypadł. To usuniemy. I teraz ona siedzi, ja ją widzę już w tym ciężkim papierku. Albo faktycznie on jest mokry, dlatego jest ciężki.
Pajączek musiał podczas, yy, podczas podróży coś pić.
Dokładnie tak. Ale teraz trzeba, trzeba ją ładnie wyciągnąć.
Mieć wilgotność.
Ale ona jest skulona, ale ładna.
No żyje. No ładna, ładna.
Ale masz tu domek. Kawałek. Gienia, nie chcę cię za, tak za dupkę chwytać. Ale te nóżki twoje coś nie, nie chciały współpracować. No, jeszcze odczep się. No, brawo, Gienia. Już w nowym domku, bezpieczna Gienia. Zaraz pewnie się schowa.
I teraz mamy finał naszego openingu.
Jest to Theraphosa blondi, jej stópki już widzę. Ma tutaj taki fajny domek, fajną jamę. Będzie mogła sobie fajnie zrobić, urządzić ten pojemniczek. I jej nie widziałam, ale już widzę tutaj jej, jej yy, nóżkę. I nie wiem, jak ją wyciągnąć, bo ona na pewno jest duża. Faktycznie ona jest taka duża. Ale to nie będzie raczej samiec? Bo takie długie nogi ma.
One tak mają. Są takie duże w początkowych stadiach już.
Mhm. No to to jest faktycznie największy ptasznik, jaki dzisiaj odpakowywaliśmy.
Największy jaki jest w ogóle.
Mhm.
Oczywiście dzieli, dzieli te, to zaszczytne miano z Theraphosa stirmi i Apophysis.
A więc to by było wszystko w tym filmiku.
Dokładnie tak.
Mi się bardzo podobają nowe ptaszniki. Myślę, że mogę polecić tą paczkę. Tak, z pewnością mogę polecić, polecić Wam tą e, paczkę. E, ten mister Box za pięćset złotych. Naprawdę te pajączki są bardzo fajne i nie spodziewałam się, że w ogóle takie rarytaski się znajdą w tej paczce. Więc co? Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Zobaczymy oczywiście, jak te pajączki będą rosły, więc będą też na tym kanale co, co rusz jakieś aktualizacje karmienia, więc będziecie mogli zobaczyć te pajączki, jak już troszeczkę podrosną. Co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!